Chyba tak, bo ulegam pokusom. Wszyscy. Zależy w jakiej dziedzinie, ale generalnie bywa, że jestem nierozsądny. Wszyscy są w jakimś stopniu głupi, bo mają jakieś ograniczenia i chyba największą głupotą jest nieświadomość tych ograniczeń. Nie wierzyć w żadne wyższe wartości i krzywdzić inne osoby. Wszyscy. Ktoś, kto robi coś, co przynosi mu jakieś straty albo niepotrzebne cierpienie i nie zamierza tego w żaden sposób zmieniać. Oczekuje, że samo się zmieni. Wydaje mi się, że każdy jest trochę głupi, bo nikt nie ma umysłu, który by pozwalał na niebycie głupim w jakiś sposób. Być bezrefleksyjnym i nie zwracać uwagi na innych. Złym. Być głuchym na argumenty i nie zauważać, że coś już może nie działać, albo że nigdy tak naprawdę do końca nie działało. Nieuwzględnianie złożoności jakiegoś problemu albo jakiejś sytuacji czy czegokolwiek.
To jest mądrość.
Ktoś, kto szuka głębi w człowieku i w jakiś sposób albo ją znajduje, albo przynajmniej o niej mówi. I dba o innych. Papież. Ktoś, kto jest krytyczny i cały czas chce wiedzieć więcej na jakiś temat i wie, że nie wie wszystkiego.
To jest mądrość.
Ktoś, kto rozumie, że pewne rzeczy są złożone i składają się z wielu różnych czynników i w jakiś sposób bierze je pod uwagę.